Tutaj widzowie do nas przyjechali z południa Polski.
Małopolska pozdrawia! Pozdrawia. Słuchajcie, jest dużo atrakcji nad morzem, przyjechaliśmy z Opolskiego, ale najlepsza atrakcja to jest do jockerfarma przyjechać. To jest najlepsza atrakcja nad morzem.
Dziękujemy za odwiedziny.
Opening the door, hold me back and hold me tight. Wanna be with you tonight. Hold me back once more when I'm opening the door. Hold me back and hold me tight. Wanna be with you tonight. Hold me back once more when I'm opening the door. Hold me back and hold me tight. Wanna be with you tonight. Hold me back once more when I'm opening the door. Hold me back and hold me tight. Wanna be with you tonight. Just keep on dreaming. No one can stop me now. Yeah, I can't stop screaming. So can you hear me now?
Jedziemy rozsiewać te wapno węglanowe, co przyszło do nas. O, ile tam sześć ciężarówek przyszło do nas. Już trochę rozsialiśmy i pogruberowaliśmy. To co rozsiejemy, to pogruberujemy. Teraz jest jeszcze czas, bo po prostu u nas popadało. A, i pytaliście się, o co tu chodzi z tym tym ee, rozsiewaczem, rozsiewaczem, czy jak to nazwać, wapniarką do wapna. To jest Bredal, no nowa maszyna na gospodarstwie, nie?
A wy nie wiecie? Nie pokazywałem wam tej nowej maszyny na gospodarstwie. Bierzemy łyżkę, podczepiamy. A tak serio to nie jest nasz rozsiewacz do wapna, tylko to jest pożyczone. Wiem! Tylko to jest pożyczony rozsiewacz. Ta wapniarka pożyczona jest od Stępniaków. Gier Stępniak nam pożyczyli, bo mówi: macie sobie chłopaki, porozrzucajcie, bo widzę tyle wapna wzięliście, to możecie sobie rozrzucić. No pożyczyli nam. Pewnie będą chcieli pożyczyć od nas kombajn do ziemniaków, bo mają trochę ziemniaków do kopania, to im też pożyczymy. Tak to byśmy musieli kupować, a wiecie, co roku można coś... Co roku tą wapniarkę można by było pożyczyć. Do przodu?
Dobra jest.
Ten wałek tutaj taki nie za bardzo jest, nie? A zaczep do góry musisz dać. Ustawione jest niby na pięć ton. Ciekawe, czy tak, tak wychodzi. Każdy myśli, że to jest rozsiewacz nowy na gospodarstwie. Co to za rozsiewacz jest?
Jaki nowy? To stary rupieć.
No stary rupieć, ale od kogo to jest rozsiewacz? Od Stępniaków. Pożyczyli nam, bo oni będą chcieli pożyczyć yy, pewnie kombajn do ziemniaków, bo mają trochę ziemniaków do kopania. Dlatego pożyczyli nam wapniarkę, pokorzystajcie sobie. I tu jest ten ból, że nie mamy drugiego dużego ciągnika i musimy odczepiać, ale nie ma dużo roboty. Tylko na stopce ja, i na stopce go opuścić, wałek odpiąć i tyle. I odczepić. Chyba za mokre nie będzie. To co wtedy wlało, to dwadzieścia pięć litrów, to kurde jednak może być trochę mokro. Eee, Marek. Ja wam pokażę ten rozsiewacz, to jest Bredal. Ładowność ma około osiem ton. Rozrzut nie wiem, czy on osiem czy dziesięć metrów bierze, coś takiego, osiem czy dziesięć metrów rzuca. A taśmę ma nową. Z tego co wiem, to mi Przemek mówi, że ma nową taśmę. Pali się! Pali! Kurde, nie, to pan Irek wapno rozrzuca.
Ale zadyma! Jak Renatka pracuje, zarabia na życie, jak to pan Irek mówi. Ale zadyma.
Zadyma równa, nie? Bo trochę wiatru jest i dlatego. Ale to, co ucieknie, to jest, to jest nic nie warte, bo to jest sam pył. Także wapnujcie, młodzi ludzie, wapnujcie pola.
<laughs> My wapnujemy. Sześć ciężarówek aż kupiliśmy.
Zaraz zobaczycie siwy dym na dwa pola, bo ja tutaj wapnuję, a Marek tam.
No. Zaraz pójdę do, do taty.
Zaraz pojedziesz do ojca.
Kurde. Kurz nas dogonił.
<laughs> Nie widać gdzie jechać, nie?
No ja tam się pogubiłem.
Hmm.
A on na rzepak, tatko, tata na rzepak daje, bo tam ma być jęczmień. Teraz powiedzą, powiedzą znowu, że jęczmień siejemy.
Uważaj, bo drzwiami dostaniesz. O, Mareczek leci tam berdalem.
A miało nie być. Też napakował, ledwo jedzie.
No, nasypał. Przykleja się do dna, wiesz, mam dno niewytarte w nim i przykleja się trochę do dna. Na koniec, na koniec trzeba po prostu łopatą trochę posprobać.
Pan Irek z tyłu jest, a ja tutaj renóweczką jadę. Przyspieszyć? Przewieziemy pana Irka? Czy nie? Trzeba uważać, bo on teraz tam spycha resztki.
Bo ja muszę spierdzielać, bo powietrze schodzi z koła.
A ja po co tutaj mam iść?
Nie, ja cię podwiozę pod skuter. Ja cię pod skuter podwiozę. Później będziesz szedł.
I Renatka!
Ten wałek się nie...
To tam brakło trochę chyba na tamtą.
No, brakło. Jednak trzeba szybciej jechać. Chociaż tam jeszcze...
A ile dajesz? pięć ton czy więcej?
No, pięć, no to, to, to rzeczywiście musiało braknąć, nie?
A to tak stopka była krzywo, czy ona się zrobiła?
Tak było. Bo oni chyba też zjeżdżali z niej. Bo to jest od tego stopka. Od beczki z wodą.
Tata podczepi, wapniarkę, bredala.
Pięć ton na hektar i starczy.
<laughs> To jest za, to jest maksymalna dawka.
Maksymalna.